Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochane farmazonki, na kolejnym odcinku kanału Farmazony. Na wstępie, zanim powiem o tytule, zapraszam Was na farmazonkowego Vinteda, który to wspiera ten kanał. Jeśli cokolwiek wyda Wam się z oferty tam fajnego, to zapraszam. Jest to forma wymiany energii Waszej z moją, kochani. Dzisiejszy temat jest konieczny i bardzo, bardzo ciekawy, bo coraz bardziej się obserwuje, kochani, że to zjawisko narasta. Więc temat dzisiejszy to jest mamin synek. Co wy na to? Zainspirowałam się w tym odcinku taką historią tutaj na żywo z mojego sklepiku. Mianowicie, kochani, przyszła mama i synuś. No i synuś, moim zdaniem, to miał tak dobre 45 lat. Nawet 48 bym powiedziała. <clears throat> Mamusia w granicach, kochani, 70-80 tak wyglądała. On wyglądał starzej tak naprawdę niż ten. To, co oni tutaj wyprawiali i jak sobie rozmawiali pomiędzy sobą, to mnie, kochani, wprawiło po prostu w wielki szok. Facet naprawdę przystojny, wszystko miał na miejscu, oprócz tego, że zamiast jakiejś fajnej babeczki przy nim po prostu była mamusia. I to jest takie niejednorazowe, kochani, bo oni po prostu przychodzą. Od czego by tu zacząć? Od tego, że <clears throat> to zjawisko jest niebezpieczne dla całego społeczeństwa i praktycznie wszystkim wyrządza szkodę. I tym maminsynkom, i tym mamusiom, i całemu społeczeństwu, kochani. I zaraz powiem dlaczego. Za dawnych czasów wszystko, nie wiem, tam lata 1900, coś tam, coś tam, wszystko było troszeczkę lepiej zorganizowane. Mężczyźni naprawdę, kochani, nosili spodnie i mężczyzn wychowywało się na mężczyzn. Tak? Wiemy, jaka jest różnica między mężczyzną a kobietą, tak?
Kobieta jest dostającą, a mężczyzna jest dającym, tak? Tak to zostało przez Boga zaplanowane. Jeśli w tym, kochani, nie ma równowagi, to wszystko się wali. Jest jedno wielkie cierpienie i pomieszanie. Chłopcy w dawnych czasach, jak już osiągnęli jakiś taki wiek nastolatkowy, jak już zaczynało się ich dojrzewanie, szli do jakichś pensjonatów, nie wiem, jakichś takich miejsc, gdzie byli mężczyźni również, szczególnie jeśli mamy wychowywały ich samotnie, tak? No to szli, żeby po prostu poznać, co to znaczy ta męskość, poznać, co to znaczy jakaś sprawczość, tak? Co mogę sam zrobić, jak się mogę zachowywać, mieć jakieś lepsze przykłady, tak? Natomiast jeśli to przyroda też tak to ustawiła, że w pewnym wieku, ja bym powiedziała, że tak między 16 a 20, to jest ten moment, kiedy tego chłopca powinno się od mamusi odpępnić. Z tego względu, że jeśli nawet nie wywiąże się z tego jakieś, bo przyroda to jakby tam zabezpieczyła, kochani, kazirodztwo, tak? To wywiąże się coś takiego, co ja nazywam kazirodztwo emocjonalne. I totalne pozbawienie, wykastrowanie tego chłopca, a z kolei drugiej stronie, czyli tej mamusi, też to blokuje jej kobiecość, jej energię kobiecą i to, żeby ona sobie jakoś tam życie poukładała swoje damsko-męskie, tak? Bo ona ciągle jest skupiona na tym synuniu kochanym, tak? I boi się go puścić. Nie wiem, czy znacie historię Elvisa Presleya trochę, czy oglądaliście być może jakąś jego biografię, ale ta mamusia właśnie tak się o niego bała, że no zobaczcie, jak to się skończyło, tak? Że on cały czas przy tej mamusi był, miał 1 500 100 900 kobiet i z żadną sobie nie poukładał, bo cały czas gdzieś podświadomość tą mamusię u niego uruchamiała. I tak samo jest właśnie z takimi chłopcami, tak? W wieku między 16 i 20 lat. Jeśli oni <clears throat> nie przestaną myśleć non-stop o tej mamusi, nie zaczną myśleć o sobie i o tworzeniu swojego życia ze swoją potencjalną partnerką w przyszłości, żoną i tak dalej, to tu po prostu bardzo się sytuacja zaburza. Mało tego, taka podświadoma agresja do kobiet się wytwarza. Taka miłość, która się przeradza troszeczkę w taką nienawiść, która wynika z tej niemocy, że ten chłopak biedny nie może tych swoich skrzydeł rozwinąć. Przykład, wiadomo, ptaszków, tak? Jak matka pisklę wykarmi, to wykopuje z gniazda i niech sobie po prostu radzi. Może to być takie, że ojejku, on sobie nie poradzi i tak dalej, ale jeśli nie nabędzie sam tej siły dla siebie, swojej asertywności, swojej pewności siebie, swojej właśnie sprawczości, swojej takiej samodyscypliny, tego, że jak sobie czegoś nie zrobi, to pod nos mu nie będzie podane, tak? Czyli uczy się siły, odwagi, prób wszelkich w życiu, które powodują, że on sam się staje dla siebie przykładem, dla innych przykładem i dla swojej rodziny takim zabezpieczeniem tego. Natomiast takie chodzenie za rączkę z mamusią już w takim wieku 40 plus, czy tam 26, czy 36, czy tacy właśnie panowie, którzy mają 38, 39 lat i mieszkają z mamusiami i nie mają dzieci. Nie mówię, że każdy musi dziecko mieć, ale to jest bardzo, kochani, niepokojące. A kobieta, jak ciągle musi tak ciutiać, ciutiać nad takim starszym facetem, to też traci do niego szacunek, również do samej siebie. Słyszałam tutaj, jak takie babcie, słuchajcie, rozmawiały, bo też wywnioskowałam, że ich synowie jeszcze z nimi mieszkają i właśnie rozmawiały, że one muszą gotować, że one muszą to, że one muszą tamto i nie wiedzą, czy on przyjdzie na obiad, czy nie, a po prostu jest jakimś obszczym murem, czy coś w tym stylu, no nie obrażając nikogo. Ale to jest po prostu chore. To jest chore. Nawet się bardzo psują kontakty pomiędzy małżeństwem, tak? Jeśli syn w miarę szybko z domu nie wyjdzie, bo jest jakaś taka męska konkurencja wtedy.
Także apel do, jeśli jesteś taką mamusią, to po prostu pójdź po rozum do głowy, bo twoje dziecko sobie życia nie ułoży porządnie. I nie będzie pełnowartościowym mężczyzną, jeśli będziesz cały czas go tak trzymać za wszystko. Daj mu poczuć tą męskość, daj mu poczuć tą sprawczość. Nie myśl za niego. Niech on myśli za siebie, bo to mu w życiu pomoże, a nie przeszkodzi, tak? Niech zacznie na siebie zarabiać, niech zacznie sobie stwarzać swoje warunki życia na tyle, żeby mógł zastartować i stworzyć warunki życia jakiejś swojej potencjalnej partnerce, a nie po prostu zrujnować jej życie, bo nic nie osiągnął i nic nie ma i po prostu zawsze liczył na mamusię i nie wyszło, tak? Bo jest niedorajdą. Energia żeńska rozwija się w spokoju, a nie po prostu w opiekowaniu się starym dziadem. Od opiekowania to jest mężczyzna. On się powinien kobietą opiekować, a nie kobieta mężczyzną. I mamusiować dorosłemu i sprawnemu mężczyźnie. I tacy nieodpępnieni potem od mamusi po prostu psują świat. Bo zamiast dawać, to tylko biorą. Uczą się brać od kobiet. Także od takich maminsynków to trzeba spierdzielać po pierwsze, bo to są toksyczne związki zawsze stuprocentowo. Od razu. I jak jesteś właśnie mamą takiego nastolatka, to jak najszybciej go usamodzielnij. Niech on po prostu idzie w świat. I niech będzie dla ciebie dumą, a nie kulą u nogi. Kocham Was i buziaczki.